Czołem Wielkiej Polsce o poranku. Taki zraniec, przemyśleń kilka. No, władza nasza właziła w tyłek Ukraińcom jak tylko mogła. Robili wszystko naszym kosztem, pomagali, co myśmy już dawno ostrzegali, że Ukraińcy są bardzo niewdzięczni. Przecież kiedyś, jak żeśmy ich ratowali od wielkiego głodu, sami jeszcze też nie mając za dużo, to się odwdzięczyli też rzezią wołyńską i w Małopolsce Wschodniej. To są ludzie niewdzięczni i o tym się zawsze mówiło, tylko że władza pisowska nie ma pamięci historycznej, nie ma wiedzy o tym ludzie, o tym państwie, które powstało na krzywdzie Polski i w interesie Niemiec. No, jest kilka afer związanych ze zbożem, wiadomo. <laughs> Opróżnili magazyny zboża, po czym zapełnili je marnej jakości zbożem z Ukrainy. I teraz nie wiedzą, jak z tego wybrnąć. Tu chcą się pod publiczkę pokazać, że oni coś działają w interesie polskim. Gówno działają w interesie polskim. Zboże, które Polacy, polscy rolnicy wyprodukowali, jest trudność ze sprzedaniem tego, no bo <laughs> magazyny nie mają miejsca, są inne ceny. Tutaj rozmawiałem z rolnikiem, który mówi, no panie, przez te działania PiSu to ja już 200 tysięcy straciłem na zbożu. No i tak to wygląda. No ale jeszcze o jednym zasiewie do tych zbóż, no nie, co zasiali ten ferment. Ukraińcy są niewdzięczni tutaj za to, że my chcemy pilnować swego, to oni się tutaj oburzają już <laughs> gierki, już Zełenski nie jest przyjacielem Dudy, a to takie gierki, ale co innego przypomnę. Bo pamięć ludzka jest zawodna i politycznie tak obliczona na 3 lata. Zbliżają się wybory i PiS, który ma gębę pełną frazesów, jacy są oni porządni, jak dbają o moralność, to do tych wszystkich afer wizowych, o przecież podmiana narodowa to jest okropna rzecz, zbożowa, Z bronią, z tymi machlojami różnymi dużego kalibru. Dodam jeden taki mały jeszcze epizod, co uważam, że to jest dopiero przekręt, bo w 2019 roku PiS negocjował fundusze norweskie. Za to, że my od Norwegów kupujemy gaz, śledzie, łososie, inne rzeczy, to Norwedzy mają obowiązek wpłacać część pieniędzy na Unię Europejską. No i jak były negocjacje w 2019 roku, to rząd Morawieckiego wynegocjował tylko, co się lewica oburzała, że strasznie mało, tylko 30 milionów euro na promocję LGBT w Polsce. No i to zrobił nie kto inny, tylko ten tak zwany prawy rząd Morawieckiego. Oszuści tu gadają jedno, robią drugie. I te wynegocjowane fundusze norweskie, te 30 milionów euro ponad, to jest ciekawostka taka, że miało to być przekazane przez fundację będącą, no, przez jakąś fundację w Polsce. No i Sakiewicz wtedy próbował założyć fundację, przez którą przeszłaby ta kasa, no nie udało się. Norwedzy pokiwali palcem i powiedzieli: nie, nie, tak my się nie będziemy bawić, to musi być już fundacja, która w Polsce jest. No i przez jaką fundację poszły te 30 milionów wynegocjowanych przez rząd Morawieckiego? Ano przez fundację Batorego i fundacje związane z Sorosem. No i oczywiście ci umywają ręce, chcieli pod dywan zamieść wiedzę o tym. No, w internecie można sobie przeczytać o tych negocjacjach rządu PiS, jak to negocjował. Także 30 milionów euro, które mieli wydać do końca 2023 roku. Czyli jeszcze 3 miesiące, szanowni państwo, szanowni rodacy, koledzy, 3 miesiące, żeby zamknąć tą kasę. 30 milionów euro to jest ponad 120 milionów złotych. Ja się pytam, gdzie są te pieniądze, na co zostały przeznaczone, trzeba to rozliczyć. My musimy mieć pełną wiedzę, na co poszła kasa. Na co? Skoro miała iść na promocję LGBT w Polsce, to co za to zostało zrobione? Niech minister któryś tam zrobi orędzie do narodu i niech się wytłumaczy, dlaczego wynegocjowali tyle pieniędzy na promocję LGBT.
I gdzie ta kasa jest? No. Czołem Wielkiej Polsce. Tyle w temacie. No tak, także PiS sieje i będzie zbierał. No, czołem.